Dzisiaj chciałam pobawić się z Wami w taką zabawę dydaktyczną zgadywanki wiosna czy może zima. Słuchajcie, tu na dole pode mną będą po- pojawiały się fotografie różnych oznak, czy to wiosny, czy to zimy, a Wasze zadanie będzie polegało na tym, żeby odgadnąć, co to zdjęcie symbolizuje. Czy porę roku, jaką jest zima, czy porę roku wiosnę. Rozumiemy? Myślę, że tak. Uwaga, uwaga. Pierwsze zdjęcie. Słuchajcie, zielona trawka, co symbolizuje? Wiosnę czy zimę? Brawo, wiosnę, pięknie. A karmnik z ptaszkami? Jaką porą roku dokarmiamy ptaszki? Zgadza się, zimą. Pięknie. A płatki śniegu lecące z nieba? Takie piękne śnieżynki. Zimą czy wiosną? Brawo, zimą. A takie kwiaty, które nazywają się przebiśniegi. Spójrzcie, są tu na dole. Zgadza się, wiosną. Zimą kwiaty żadne nie kwitną. Świetnie, pięknie. Teraz powiedzcie mi, bałwan. Bałwana lepimy zimą czy wiosną? No właśnie zimą, brawo, pięknie. A kochani, bazie kotki, te, o których się uczyliśmy w tamtym tygodniu. Wiosną czy zimą? Wiosną, pięknie. A Mikołaj na sankach jaką porą roku przyjeżdża do nas, do domów z saniami? Zimą, oczywiście, że zimą. A śpiew ptaszków, skowronka tu macie na zdjęciu. Ptaszki śpiewają pięknie wiosną czy zimą? Wiosną, zgadza się. A bocian przylatuje zimą czy wiosną? Oczywiście, że wiosną. Brawo! To już wszystkie zagadki. Poradziliście sobie świetnie. Jeśli nie zdążyliście którejś odgadnąć, możecie sobie przewinąć filmik i puścić jeszcze raz. Do zobaczenia, do jutra.